Cześć kochani, nie regulujcie odbiorników, tak to ja, wasza Karolina, tylko troszkę odmieniona. Jeżeli kompletnie nie wiecie, o co chodzi, dlaczego ja tak wyglądam, dlaczego zdecydowałam się na taki krok, jakim jest przefarbowanie włosów blond na rudo, to koniecznie musicie zobaczyć film na moim drugim kanale ClassyKA, gdzie pokazuję właśnie taką metamorfozę no bardzo retro kobietę. No, a dzisiaj chcę Wam pokazać, jakie zakupy poczyniłam zupełnie niechcący. A jestem z nich zadowolona i wydaje mi się, że tak rzadko Wam pokazuję zupełnie nowe rzeczy, bo ja też rzadko kupuję zupełnie nowe rzeczy. Kupuję bieliznę, kupuję buty, a ubrania kupuję zazwyczaj w lumpeksie i takie haule lumpeksowe często możecie oglądać chociażby na kanale classyka właśnie, czyli na tym moim drugim kanale. Ale tak jakoś niechcący weszłam do sklepów i niechcący kupiłam sporo rzeczy, a stwierdziłam, że mi się należy, niedługo mam urodziny na koniec maja, więc dlaczego nie? I są to rzeczy z TK Maxa i z Van Graafa, więc pewnie jeszcze będą i być może możecie je zakupić, jeżeli Wam się spodobają. Więc mam nadzieję, że pomogę, a przy okazji się pochwalę, bo naprawdę niezłe zdobycze udało mi się wyłowić na tych zakupach. No to zaczynamy. Pierwszy zakup poczyniłam wychodząc prosto od fryzjera, dosłownie prosto od fryzjera, bo wychodziłam ze Złotej, z salonu Berendowicz & Kublin i przeszłam na drugą stronę ulicy, prosto wchodząc z Złote Tarasy do Van Graafa, bo tak tam wygląda mniej więcej. I stwierdziłam, a wyprzedaż, zerknę sobie, trampki potrzebuję, a wyszłam ze sklepu z tymi oto sandałkami na koturnie. Słuchajcie, kupiłam 3 pary właśnie takich butów i stwierdziłam, że lato musi przyjść już natychmiast, bo mam dużo butów i muszę mieć gdzie w nich chodzić po prostu. Te buty kupiłam, bo oczywiście są bardzo retro i były ostatnie. I jest to Guess. Były przecenione z kilkuset złotych na 99, przy czym w ten dzień była jeszcze promocja minus 20% na też te przecenione rzeczy. Więc ostatecznie za te sandałki, które są niesamowicie lekkie, zapłaciłam 80 zł. Śmieszne jest to, że ja nie przepadam za Guessem. Jest dla mnie taki Ciut kiczowaty zazwyczaj, ale ten właśnie retro klimat mi tak mocno przypasował. One ślicznie wyglądają na stopie, zresztą zobaczcie sami. Ładnie się prezentują, myślę, że do moich retro stylizacji będą bardzo ładnie wyglądać. Są super lekkie, no i nie kosztowały też dużo, więc naprawdę myślę, że to jest świetny zakup. Bardzo ładnie są wykonane. Tutaj zobaczcie, jakie są tyły. Tutaj jest tłoczenie. Fajnie, naprawdę solidnie zrobione buty. Więc taki bardzo retro zakup. Chyba po prostu przez tą moją fryzurę, wiecie, i ogólnie ten film, który miałam do kręcenia, miałam taki vibe i jak zobaczyłam te buty, które jeszcze były w takiej dużej promocji, to stwierdziłam, muszę je kupić. I tak myślałam, że oczywiście będzie to ostatni zakup w dniu dzisiejszym, bo miałam kupić trampki, kupiłam sandałki, to ma sens, ale stwierdziłam, że przejdę się jeszcze do TK Maxa, bo potrzebuję okulary przeciwsłoneczne, nowe, do mojego nowego nosa i mojego nowego looku, więc kupię sobie, a tam są tanie, wiecie, naprawdę zazwyczaj 79 zł, 89 zł i można kupić takie dobrej jakości, kategoria trzecia, super chroniące i tak dalej, więc tam też się wybrałam. No i kupiłam okulary przeciwsłoneczne, znalazłam. Przepiękne, jestem z nich mega dumna, że przy okazji kupiłam jeszcze kilka innych rzeczy, to już to za chwilę. I teraz uwaga, uwaga, jestem mega dumna z tego zakupu. Po prostu mierzyłam ogromną ilość, a to nie jest łatwe, bo w sklepie musimy być w maseczce, więc przymierzyć okulary przeciwsłoneczne do maseczki, nie widząc jak wygląda na całej twarzy, wiecie, no troszkę się tam namęczyłam, trochę postałam przy tych okularach, poprzeglądałam wszystkie i znalazłam te. Czyż one nie są piękne jeszcze do tych włosów, no po prostu wyglądam jak Scarlett Johansson. Johansson. Są takie piękne, kategoria trzecia, więc chronią oczyska, są naprawdę dobre. Z Guessa, znowu Guess, to są moje dwa zakupy w tym dniu z Guessa i jedna z pierwszych rzeczy w ogóle z Guessa, bo tak jak mówię, zawsze omijam szerokim łukiem. Oglądałam okulary z Polaroida, z Timberland i naprawdę były świetne i też kategoria trzecia, a te złapałam jako ostatnie i stwierdziłam, że cudowne kocie, retro, jeszcze chroniące, idealnie leżą na tym moim nosku, po prostu jestem zachwycona tymi okularami. Kosztowały nieco więcej niż te 79 zwyczajowe, ale myślę, że jak na Guessa i na taką jakość i na taką ochronę, to i tak jest super cena. Kosztowały 100, czy tu widać? 134,99.
Myślę, że bywają na rynku droższe okulary niż za 134,99. A są po prostu piękne, bardzo mi się podobają, jestem z nich super dumna. Będę chodzić często. No i oczywiście polazłam na piętro wyżej, bo są tam rzeczy do domu, buty i w ogóle. Więc zaczęłam sobie oglądać buty, bo przecież ja te trampki potrzebowałam, już o tym mówiłam, nie? Trampki są bardzo ważne, bo już rozpadły mi się totalnie, podeszwa mi odpada w moich konwersach, które mam wiele lat, które były ze mną w Stanach, które były ze mną w Azji i to dwa razy, w Chorwacji, wszędzie były po prostu i całą Polskę zwiedziły i uwielbiam po prostu te trampki. Zamiast kupić sobie nowe takie same, no to sklejam je, sklejam, ratuję je jakoś i stwierdziłam, jak będą gdzieś, to kupię. Ale nie było. A kupiłam kolejne sandały. Takie. Takie. Też bardzo retro, niesamowicie lekkie. Mam wrażenie, że one nic nie ważą. Bardzo eleganckie. Teraz jedynie rozczarowałam się tym, że miałam je na nagraniach, teraz na poprzednim nagraniu na swoich nogach i już tutaj nazwa się pościerała, chociaż tutaj jest taki, wiecie, welurek, czy jakiś inny materiał, więc goła stopa tutaj pościerała ten napis. Chyba tutaj było tak, Made in Italy, ale ja nie mam pojęcia, jaka to jest marka. Nie mam pojęcia kompletnie, nie ma żadnej informacji na ten temat. Znaczek, który jest tutaj, jest bardzo podobny do Trussardi, ale jest tylko podobny, tak mi się wydaje, więc wątpię, żeby to były buty z tej marki. Nie są jakoś super rewelacyjnie wykonane, natomiast naprawdę wyglądają bardzo kobieco, delikatnie na tej stopie i nie były drogie, więc sobie je zakupiłam. Ile ja za nie zapłaciłam? 70, czekajcie, na drugim bucie jest 74,99, więc podobnie jak za te pierwsze, powiedzmy 80, 75, a naprawdę są bardzo, bardzo ładne. Lubię je z tego względu, że ich nie czuję praktycznie na stopie. Leżą niesamowicie. Tutaj jest materiał, nie ma nic sztywnego, co by mogło, wiecie, obcierać nogi. Tutaj też napięcie dosyć wysoko, fajnie leżą. A ja mam zawsze duży problem po prostu ze stopami. Wszystko mnie uwiera, wszystko mnie denerwuje, więc jak znalazłam takie fajne sandałki, to stwierdziłam, dlaczego nie. Na nodze leżą naprawdę ładnie, więc kupiłam. Więc już mam dwie pary na koturnie.
Ale co, no przyjdzie lato, będę chodzić. Miejmy nadzieję. Kolejny zakup i tu już popłynęłam tropikami. Słuchajcie, rozmarzyłam się o jakimś Bali, jakieś Malediwy, jakaś Tajlandia, w sumie gdziekolwiek, ale żeby było ciepło, może być nawet nasze polskie morze, żeby było ciepło i też je założę. I są to takie japonki, ale spójrzcie, jaki to jest piękny kolor. Przepiękny niebieski retro kolor. Tutaj jest ozdoba, która jest też wykonana z gumy, jest taka złota, więc bardzo bogate i ozdobne. I w dodatku ekstremalnie wygodne, bo ja gumowych takich japonek nie lubię. A zobaczcie, co tutaj się dzieje. Widzicie to? No właśnie. I one tak też się pięknie do stopy dopasowują. Nienawidzę, jak są japonki i jest tak sztywna podeszwa, że można by ją złamać tylko i wyłącznie. Ona kompletnie nie leży na stopie i tylko słyszy się, jak się <laughs> idzie gdzieś, dramat. Dla mnie takie japonki odpadają totalnie, czy klapki, jak jest totalnie sztywna podeszwa, a te są naprawdę ekstremalnie wygodne, powtarzam się. I tutaj bardzo mięciutkie też. Są grube, mięciutkie, odbijają fajnie piętę. Bardzo mi się podobają. I koszt niewielki, bo 49,99. Jak za japonki myślę, że jest całkiem spoko. Tutaj macie nazwę marki. I w warszawskim TK-u, w samym centrum, było ich naprawdę dużo. Mniejszy rozmiar był różowy i były też czarne, tylko takim już bardziej z miedzianym kolorem. Ale te mnie urzekły, bardzo taki retro, piękny kolor. Myślę, że do białej sukienki i te, no idealnie, więc nic, tylko pojechać na wakacje, bo ja japonki już mam, słuchajcie. A jak mam japonki, to znaczy, że trzeba w końcu na wakacje polecieć, bo już dawno nie byłam. Piękne są, no po prostu są piękne. Dobra, ostatni zakup. Obok tego nie mogłam przejść obojętnie na dziale dom. Stwierdziłam, że kupię sobie na urodziny. Zasłużyłam, oczywiście wszystko sobie kupiłam na urodziny, taką miałam wymówkę, ale że zasłużyłam, że powinnam, że mogę sobie nawet to wykorzystać do jakiegoś filmu bądź do zdjęć, więc jest to coś bardzo potrzebnego, w dodatku wyglądającego przepięknie. Uwaga.
O Boże, zobaczcie, jaki piękny wiatrak retro. No jest po prostu cudny. Taki piękny, ma żółty kolor, metalowy jest cały, metalowy w środku, jest zabezpieczenie. A, no po prostu cudo. Widziałam różowy i chciałam różowy, ale stwierdziłam, że nigdzie mi ten róż nie pasuje, jedynie do studia, a w studiu nie mogę mieć takiego, bo jest głośny po prostu. Więc w studiu muszę mieć nowoczesnego Dysona, który po prostu jest super cichy, ale w innych pomieszczeniach przecież mogę mieć taki. Był przepiękny miętowy, ale nie z taką stopką, z taką mniejszą i on był też dużo, dużo mniejszy, a w tej samej cenie, więc stwierdziłam, nie ma takiej opcji, ja chcę większy, taki, który będzie mi też chłodził. Jeszcze go nie puszczałam, słuchajcie, zrobimy sobie test na żywo. Za 134,99, za 135 zł. Takie cudo metalowe całe. Tutaj jest jedynie plastik na tym pokrętle, natomiast tu wszystko jest metalowe, tu jest metalowe, tu jest metalowe, tu jest metalowe. Jest po prostu cudowny, więc takie rzeczy sobie na urodziny kupuję. Czemu nie? Ale po prostu no musiałam. Znacie już mnie na tyle, że ja po prostu nie mogłam przejść obojętnie obok retro czegoś do domu, gdzie uwielbiam wyposażenie wnętrz i jeszcze w takim stylu coś, co jest użytku codziennego, a nie straszy, jest bardzo mile widziane w moim domu. Więc tak oto w moim życiu pojawił się wiatraczek z TK Maxa. Jest piękny. Dobra, testujmy. Gdzie tu jest on? Aż się boję, bo trzymam to w rękach. Uwaga. Gdzie to jest? Gdzie to jest? Gdzie to jest? Uwaga. Patrzcie, jakie efekty mogę robić. No nie pogadasz, no ale teraz dobra, mocniej. Bo mi rzęsy wywieje. I takim oto akcentem kończymy ten film. Mam nadzieję, że ten haul zakupowy Wam się podobał. Bo mi się podobały moje zakupy bardzo. Jestem z nich dumna. Mam nadzieję, że coś fajnego upatrzycie dla siebie i jeszcze uda Wam się je kupić, jeszcze je znajdziecie i będziecie zadowoleni tak samo jak ja. Dzięki za obejrzenie tego filmu, mojego bardzo spontanicznego filmu, w którym pokazuję Wam moje zakupy, urodzinowe zakupy. No. To tyle z mojej strony. Dziękuję i do zobaczenia. Pa!
La belle époque. Oh belle époque.